Film Arkadikusa, Stop Killing Games, trwa liczenie głosów, Polish Our Prices. Jeszcze o tym nie wspomniałem, ale wspomnę o tym w materiale, który już mam nagrany, ale no nie zmontowałem, bo jesteśmy na żywo, jakby jestem z wami, dlatego jutro będzie. Ale zobaczymy. Zobaczymy, co tutaj Arkadikuss nam opowie.
Cześć moi drodzy, z tej strony Arkadikuss, jak się macie? Mamy update odnośnie Stop Killing Games.
Super. Tak.
Jak mówione było po tym, jak zebrane zostały podpisy, a przypominam, z przyzwoitości miało to być 1 milion podpisów minimum, a zebrano ponad 1 450 000.
Mhm.
Teraz następuje proces weryfikacji. Czy to nie było botowane, czy dane się zgadzają, czy nie są to jakieś fejkowe podpisy.
97%.
I jeśli wszystko będzie dobrze, jeśli będzie ok, to rozpocznie się cały ten proces legislacyjny.
Tak.
Ross Scott, niejako taka twarz
On w ogóle w Polsce mieszka. Dowiedziałem się dzisiaj. <laughs>
Stop Killing Games, był pod tym względem bardzo pesymistyczny, twierdząc, że dla bezpieczeństwa to lepiej byłoby zebrać minimum 1 200 000, gdyż podejrzewał, że ta akcja może być bombardowana przez lobby fałszywymi podpisami, by sprawić takie wrażenie w ludziach, że wiecie, no dobrze idzie, to już mojego głosu nie potrzebują, ja nie pamiętam swojego PESEL-u, po co będę podpisywał. A potem, no gdyby nie było tego miliona legitnych podpisów, no to akcja zostałaby uwalona w zarodku, bo ten milion to był wymóg absolutny. A i nawet podejrzewał, że ten 1 400 000 to jest już świetny wynik, jasne, ale no jeszcze spać spokojnie to do końca nie można.
Minimalny.
No i teraz te podpisy są weryfikowane i mamy kurewsko dobre nowinki. Ze wstępnych raportów z kilku krajów okazuje się, że ilość tych prawdziwych podpisów utrzymuje się na poziomie 97%.
97%. Tak.
To oznacza, że na ten moment z 1 450 000 podpisów 1 406 500 jest poprawnych, a tylko 43 500 to podpisy albo zbotowane, albo po prostu z pomyłką, czy to w nazwisku, czy powiedzmy w PESEL-u lub jego odpowiedniku zagranicznym.
Bardzo mało. Bardzo fajny wynik.
Sam Ross na Twitterze napisał 14 września: wygląda na to, że moje zmartwienia w lipcu były niepotrzebne. Nie wszystkie podpisy dla ECI, czyli Europejskich Inicjatyw Społecznych, zostały jeszcze zliczone, ale dla tych, które już sprawdzono, wynik ważności wynosi około 97%. Myślę, że oznacza to, że przesłuchanie przed Komisją Europejską jest praktycznie pewne.
Myślę, że tak.
Jednocześnie warto też zaznaczyć, że niejako praca Rossa została już zakończona. Chłop zapierdzielał jak wół w naszym imieniu przez ostatnich kilka miesięcy, robiąc to w zasadzie za darmo, udzielając się w podcastach, wywiadach, promując to ile się da i ile wlezie, pchając to, jakby nie patrzeć, do przodu.
Mhm.
A jego ostatnia odpowiedź właśnie w lipcu na kłamstwa i manipulacje The Pirates Software No co też Pirate Software przysporzyło masę przykrości w pełni zasłużonych, sprawiły, że ta cała akcja wybuchła w pełni i teraz Ross odchodzi.
Cześć, Wiktor.
Idzie odpocząć, mimo wszystko będąc jednak jakby tak na czujce, jakby coś było potrzebne. Informuje o tym oficjalna grupa Stop Killing Games na Reddicie, gdzie czytamy: niektórzy wieloletni współpracownicy wycofali się po latach wysiłku w nawiasie. Ross, serdecznie im dziękujemy. Jednocześnie dołączają nowe osoby i przejmują obowiązki. Ta zmiana wymaga czasu, ale już przynosi efekty. Sam Ross również odpowiedział: jeśli chodzi o moje wycofanie się, to bardziej jestem na wezwanie w sprawach, gdzie moja obecność mogłaby bardzo pomóc. Większość tego, co dzieje się teraz, najlepiej zostawić osobom znającym się na procesach politycznych Unii Europejskiej, jak Mortis, więc zostawiam większość spraw ludziom, którzy wiedzą, co robią lepiej niż ja, aby zmaksymalizować nasze szanse. Warto też pamiętać, że nadal można pisać do swoich przedstawicieli w Unii Europejskiej, wspominając o Stop Killing Games i prosząc ich o wsparcie.
No i super. Już nie potrzebujemy tych podpisów, bo ja też jestem za tym ruchem. Generalnie mi się podoba. Już nie potrzebujemy, ale wiadomo, im więcej, tym lepiej, no nie? Lepiej być dwa razy pewnym, niż później jeden podpis miałby zabraknąć. A generalnie ja jestem bardzo za tym ruchem.
Jest na to też instrukcja sprzed 2-3 miesięcy, kiedy to właśnie tam pisano i naganiano ludzi, żeby to robili, że nie złośliwie, nie męcząco, ale też wyjaśniając, o co w tym chodzi, dlaczego nam na tym zależy oraz wyjaśniając krótko, czym Stop Killing Games jest i czym nie jest.
Zaraz powiem.
Nie żeby to były jakieś takie, wiecie, ogromne elaboraty, bo nikt tego tak po prawdzie nie przeczyta, bo nie będzie miał na to zwyczajnie czasu. Krótko, zwięźle, na temat, z kulturą. Warto też wspomnieć, a jest to wiadomość dosłownie z wczoraj wieczora, z 15 września, że Ministerstwo Cyfryzacji oficjalnie wsparło inicjatywę Stop Killing Games oraz też przy okazji Polish Our Prices. Dariusz Standerski, wiceminister cyfryzacji, oświadczył na socjalach, że przekazał do UOKiK-u pisma dotyczące tych dwóch właśnie spraw ważnych dla nas jako graczy.
Może będą tańsze gry.
Zacznijmy od głównego tematu, od którego zaczęliśmy tutaj cały materiał, czyli Stop Killing Games, i w piśmie czytamy: w ostatnich tygodniach Ministerstwo Cyfryzacji prowadziło rozmowy z polskimi przedstawicielami ruchu Stop Killing Games. To międzynarodowa inicjatywa stawiająca sobie za cel ochronę graczy wideo przed utratą dostępu do starszych tytułów w wyniku wyłączania serwerów przez wydawców gier.
Twórcy inicjatywy zwracają uwagę, że ta praktyka jest szkodliwa dla konsumentów i utrudnia archiwizację gier.
The Crew, nie?
Te zaś, również w opinii Ministerstwa Cyfryzacji, można dziś już często uznawać za pełnoprawne dzieła kultury. Podjęta przez ruch Stop Killing Games i Europejska Inicjatywa Obywatelska zebrała ponad 1 400 000 podpisów, w tym ponad 150 tysięcy z Polski. To ostatnie to o tyle ciekawe, co zresztą głośne było przy ostatnich wyborach prezydenckich, że zebrano więcej podpisów w sprawie gier, niż jest wymagane na ogłoszenie kogoś kandydatem na prezydenta. No nie sądzę, by te 150 tysięcy powinno być w takim przypadku ignorowane. Dalej czytamy.
W sumie ciekawe.
Ministerstwo Cyfryzacji popiera postulaty ruchu Stop Killing Games. Będę bardzo wdzięczny, jeżeli pan prezes pochyliłby się nad opisanymi problemami. No właśnie, problemami, czyli liczba mnoga, bo teraz czas na ten drugi zawarty w tym piśmie temat, czyli Polish Our Prices.
Okej.
Również ważny dla nas jako polskich
To, co przed chwilą ten Medard powiedział, że mamy najdroższe gry na całym świecie. Polskie ceny są jakby najdroższe. To jest pogrzane. Jesteśmy top 3. Czasami są najdroższe, czasami jesteśmy na drugim miejscu, na trzecim, ale generalnie mamy najdroższe gry na całym świecie. A zarabiamy na przykład ułamek tego, co w Stanach Zjednoczonych.
graczy temat, który do tej pory nie miał wielkiego, że tak powiem, administracyjnego wsparcia, mimo że oddolna inicjatywa może jak najbardziej budzić podziw zarówno skutecznością, jak i niejako zażartością zaangażowanych w to ludzi.
Posrane to jest.
No więc czytamy. Na polskim gruncie aktywiści zwracają także uwagę na relatywnie mało znany problem wyjątkowo wysokich w porównaniu do innych krajów europejskich cen gier na popularnej platformie dystrybucyjnej Steam, niewspółmiernych do siły nabywczej i warunków polskiego rynku. Źródłem tego zjawiska jest prawdopodobnie zastosowanie wymiany rażąco różnego od obecnych średnich kursów walut. W opinii ministra cyfryzacji takie działania mogą stanowić naruszenie praw konsumenta. A więc, jak widać, jest wsparcie Ministerstwa Cyfryzacji również i w tej sprawie, co bardzo cieszy.
No i bardzo dobrze.
Tak jak wspomniałem, zarówno przy Stop Killing Games, jak i Polish Our Prices mamy teraz dobre wieści, same dobre wieści i miejmy nadzieję, że ten trend pozytywnych newsów się utrzyma, no przynajmniej jeśli chodzi o te właśnie tematy. I to wszystko na dzisiaj, moi drodzy. W tym miejscu chciałbym przywitać wspierających.
Witam twoich wspierających. Powiem tak. Ja jestem za tym ruchem, bo sprawdźmy, patrzcie to. Steam. Gdzie to jest Steam? Kurde. Steam. Sklep. No nie wiem. Mindseye, tak? Mindseye.
Sprawdźmy, a to nie, SteamDB to powinno być. Czyli SteamDB. Źle sprawdziłem. W sensie źle. No nie wiem, dobra, Borderlands 4. Gdzie to było? Gdzie to jest? Price history. Gdzie to się sprawdzało? Price history. Zobaczcie. Mamy najdroższą. Nie, dobra, mamy raz, dwa. Jesteśmy na piątym miejscu, jeżeli chodzi o najdroższe ceny. Drożej mają tylko w Izraelu o złotówkę, w Norwegii o 3 złote i w Szwajcarii o 20 złotych. A cały świat ma taniej. Najtaniej mają w Chinach. Za połowę ceny. W Indiach, w Wietnamie. No okej, wiadomo, nie? Tam się zarabia mniej, ale oni mają to dostosowane chyba. Tak mi się wydaje przynajmniej. W każdym razie to tylko jeden przykład z miliona przykładów. Także Stop Killing Games jest ważne, pamiętajcie.